Cześć Izu. Od dwóch miesięcy siedzisz w Ameryce. Powiedz nam, jak się, jak się twoje życie zmieniło od tego czasu.
Jeżeli to jest krótki wywiad, to na pewno nie będę w stanie wszystkiego powiedzieć, jak się zmieniło, ale zmieniło się bardzo. W sensie chcę pozdrowić wszystkich w ogóle czytelników Ring Polska, wszystkich oglądaczy, wszystkich moich kolegów z Polski, pięściarzy, którzy być może będą to oglądać. E, więc e, to jest, to była drastyczna zmiana dla mnie, dlatego że praktycznie wszystko się zmieniło, to pod względem dyscypliny, to pod względem treningu, to pod względem życia. Więc mogę powiedzieć, że przyjechałem taki e, troszeczkę obóz pracy. E, i, no i po prostu trening stał się takim najważniejszym elementem dla mnie. E, mówię, pierwszy, pierwszy okres był taki spokojniejszy, e, pierwszy tydzień, może półtorej. Później już weszli, weszliśmy na duże obroty. E, codziennie rozpoczynałem dzień o godzinie piątej trzydzieści, wtedy to szedłem biegać. Codziennie, no może przesadziłem, ale cztery razy w tygodniu robiłem takie biegi właśnie, e, około siedmiokilometrowe. piąta trzydzieści rano, powrót, jedzonko, e, spanie i o dwunastej albo trzynastej wracałem na salę treningową już pracować tutaj bezpośrednio z trenerem e, Adamsem. E, no i to był pierwszy okres i tak trwał on aż do ostatnich e, dwóch tygodni, środka e, lutego. I wtedy rozpocząłem e, sparingi. I mogę powiedzieć, w dużym skrócie sparowałem z trzema różnymi osobami. Pierwszy sparing miałem, mogę powiedzieć, lekki. To był lekki sparring, ale już każdy kolejny, później miałem właśnie sparring już kolejny, to był z Eckhartem, jak on ma nazwisko?
Tepper?
Tepper, tak, Eckhart Tepper. Tak więc bardzo, bardzo mocny, bardzo mocny zawodnik, ale zarówno ja, jak i trenerzy jesteśmy zadowoleni z tych sparingów, z ich przebiegu. Później sparowałem z, z bardzo dobrym amatorem, e, kilkukrotnym zwycięzcą Złotych Rękawic tutaj w Stanach, więc, e, więc naprawdę, <clears throat> naprawdę ciekawie. Tutaj menadżer Sharifa Bogere to jest mój menadżer Bill Miller.
Hello.
Hello.
How are you?
<laughs> Ciągle mnie słyszą, ja gadam po angielsku, tak więc chcą teraz zobaczyć, czy ja rzeczywiście umiem mówić po polsku.
Good.
No więc, e, więc ostatnie dwa tygodnie taki był okres e, dużego szoku, naprawdę. E, to był duży szok i, i, i zobaczyłem, jak się sparuje w Stanach i, i tutaj trzeba po prostu walczyć.
Izu, czy, czy trener próbuje cię jakoś zmienić technicznie, czy, czy po prostu jakieś poprawy są?
E, wiesz co, ja, ja nie, nie powiem, że on mnie próbuje zmienić, oni po prostu próbują wyciągnąć ze mnie to, co oni uważają, że już we mnie jest.
E, jak przyjechałem, to trener stwierdził, że, że mam, że mam dobre, bardzo dobre fundamenty i po prostu, że trzeba się nauczyć je w pełni wykorzystywać i, i po prostu jest tutaj jakby duża presja na to, żebym wyciągał, wyciągał, wyciągał wszystko, co, co mam w sobie, więc jakby e, no, no praca, praca jest, e, mówię, no tak jak to było zawsze moje hobby, to to jest teraz ciężka praca, po prostu zapierdzielam tutaj, żeby, e, żeby przejść do, do kolejnego levelu, które, do którego wierzę, że jestem w stanie przejść e, właśnie z pomocą tych ludzi, z którymi się tutaj związałem.
Jak widzieliśmy na tarczy z trenerem, to e, dosyć dłuższe ręce biłeś, jak, jak ostatni raz cię widziałem w, w Gdańsku na treningu.
Mhm.
Czy, czy jak, nad tym pracowaliście ogólnie?
Mm. Wiesz co, ja, ja, ja jakby nie, nie jestem w stanie porównać tych tarcz, które robię teraz, nie jestem w stanie porównać do czegokolwiek, co robiłem wcześniej, bo um, to jakby e, intensywność jakby tych tarcz i, i specyfika ich, e, można je nawet zobaczyć, obejrzeć i wiele osób przychodzi podglądać trenera Adamsa, e, ale nie są później w stanie tego powtórzyć i, i robić tego samego z, z zawodnikami, tak więc e, mm, wiem, że założenie jest takie, żeby po prostu wykorzystać ten długi zasięg ramion, jaki mam, bo w moim przypadku to jest bodajże dwieście, dwieście, e, około dwustu pięciu centymetrów, bo w końcu tutaj zmierzyliśmy to i to jest około dwieście pięć centymetrów, więc to, to jest naprawdę e, bardzo długi zasięg, zasięg i, i, i trzeba to najzwyczajniej w świecie wykorzystać.
Czy wiesz, jakie są następne plany?
Tak, no, następnym plany są takie, żeby przycisnąć przez najbliższy miesiąc jeszcze mocniej niż, niż, niż cisnęliśmy dotychczas. Um, aż trener i mój menadżer będą w pełni zadowoleni z tego. Bo ogólnie, ogólnie jest dobrze, tak? E, wykonujemy pracę, jest, cały czas jest progres, ale mówię, no są cele, e, jakie oni sobie stawiają, cele, jakie oni stawiają dla mnie i, i po prostu e, ja jak taki żołnierz po prostu w tym momencie pracuję i, i, i poddaję się, poddaję się rozkazom.
To co myślisz mniej więcej, kiedy cię znowu w ringu zobaczymy?
E, to jest takie hipotetyczne, ale chciałbym, chciałbym, żeby to był maj. Chciałbym, żeby to był maj, żeby to była... E, mówię, już, już mój menadżer będzie, będzie wiedział, jaka to będzie gala dokładnie. E, no a po tym okresie dopiero jakby po pierwszej walce dopiero będę mógł e, wrócić, wrócić do Polski i, i troszeczkę odetchnąć i spotkać się z rodziną, ze znajomymi.
To właśnie, Izu, jak, jak myślisz o Polsce, czego ci najbardziej brakuje?
<laughs> e, Boże, to jest ciężko jest, ciężko jest powiedzieć. To jest, są takie momenty, że mi wszystkiego brakuje. <laughs> Wszystkiego, tych, tych moich uliczek w Gdańsku, tych ludzi, tych miejsc, tych, tych klubów, gymów, w sensie, w których, w których tam sobie na co dzień w Polsce trenuję. E, praktycznie wszystkiego. Tu jest po prostu wszystko jest, wszystko jest inne. Mój menadżer i mój trener to są e, moi najbliżsi mi ludzie, a, a moim najbliższym otoczeniem to jest gym, do którego przychodzę codziennie.
Jakieś ostatnie słowa dla fanów w Polsce?
Eee, tak, chciałbym pozdrowić wszystkich fanów w Polsce. Mam nadzieję, że, mm, że ten okres, który, który tutaj spędzam i, i ta praca, którą wkładam, rzeczywiście zaskutkuje tym, że stanę się tak dobry, jak wierzę, że, że potrafię być i e, tak dobry, jakiego chcą mnie oglądać kibice. Tak więc e, pozdrawiam i mam nadzieję, że to, to im dostarczam.
Dziękujemy i życzymy dużo szczęścia.
Dzięki, pozdrawiam.